Jest dzień trzydzieści sześć. Jest noc.
I gramy w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie.
I jelonek jest głodny.
Więc dzisiaj gramy na mój kanał Happy Days. Moja siostra nie nagrywa na swój. I spróbujemy przeżyć dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. Nie wiem, czy to nam się do końca uda, ale chcemy...
Ale nasza ba- w naszej bazie się akurat da przeżyć dziewięćdziesiąt dziewięć dni.
Myślę, że dzisiaj uratujemy drugie i trzecie dziecko.
No, nie wiem.
Tak do końca nie wiem.
Bo pierwsze dziecko znikło.
Ym. Tak, tu mamy ogólnie nasze miejsce z Fiu. Życie z rzeczami do ogniska. Nie wiem, kto to zrobił. Lila. Ja patrz, tutaj masz ammo do swojego rewolwera. Więc teraz możemy stawiać rzeczy, jakie chcemy dokładnie. Bo mamy dosłownie bazę do użytku. Tak, słyszałam drugie dziecko. Jestem pewna, że teraz będzie...
Ja też. Patrz, ile mam broni.
Jestem pewna... Okej, teraz ile masz bandaży? Ja mam cztery zwykłe. Ty?
Ja mam trzy normalne i jeden medkit.
Ile masz?
Trzy normalne i jeden medkit.
Okej, nieźle.
A ty masz dwa normalne.
Tak, po prostu, więc spróbujmy nie umrzeć przy tym drugim dziecku. Yy, myślę, że gulaszów mamy wystarczająco dużo. Ty prowadź, dobra? Czekaj, i jeszcze coś kupię bardzo szybko. Yy, co by tu kupić?
Ale go nie widzę na mapce.
Wiem, wiem. Ym, I kupmy dwie latarnie.
Wikunia, chodź, gdzie?
Okej, więc widzowie, niosę... Ty niesiesz dziecko, czy ja?
No to Emma chyba w domu jest, co?
Więc widzowie, plan był taki, że się schowałem w schowku, <laughs> ponieważ...
Tak, i zrobić sobie dwa, i zrobić sobie parę gulaszów, żeby nie umrzeć z głodu.
Ponieważ plany poszły trochę inaczej, bardzo dużo kultystów przyszło, nie umieliśmy z nimi walczyć, więc spróbujemy przeżyć dziewięćdziesiąt...
I nie mamy z...
Wypij.
Spróbujemy przeżyć...
Lila wypiła swoją.
Więc zostaliśmy w schowku dlatego, ponieważ yy, myśleliśmy, że to lepszy pomysł, ponieważ pełno kultystów było, jeleń był głodny z czerwonymi oczami i dosłownie do nas biegł, ale my zdołaliśmy się szybko zamknąć w tej budce. Nie mamy żadnych bandaży, zgadza się?
Tak, to bardzo źle.
Więc jak ognisko się wypali, to po nas. Tam widzicie z tyłu trochę, jak wygląda ognisko. I mi, ja nie do końca tak dobrze widzę. Um, ale tak. Nie wiemy, czy przeżyjemy dziewięćdziesiąt nocy.
Tak, ale może. Nie wiem.
Ten filmik będzie trochę krótki, ponieważ nagrywałam i później to nagrywanie mi się wyłączyło. Nie wiem czemu. Ale ten tego nie wiemy, czy przeżyjemy, ale mamy nadzieję, bo jak przeżyjemy osiemdziesiąt dni, to już spoko, dostaniemy kryształy, nagrody i kupię wreszcie klasę Aliena. Nawet jak będzie dzień osiemdziesiąt, to będę mieć...
Co będziesz malować?
Okej, widzę, więc dzień osiemdziesiąt dwa. Już bym mogła kupić klasę Aliena, ale...
<laughs> Dobrze.
Ale spróbujemy przeżyć dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. Za trzydzieści sekund będzie noc. Mamy jeszcze dwa gulasze, Lila jeden, bo już wysiorbała, jest bardzo niemądra.
<laughs>
Jak ona umrze, to ja też umrę i wychodzimy z gry. Ale mam nadzieję, że się jakoś będzie trzymać ta sigiemka.
Mhm.
I damy radę. Ognisko jest prawie wypalone, więc nie obiecuję wam, że przeżyjemy dziewięćdziesiąt dziewięć nocy.
Mhm.
Okej, ludzie, zaraz nam się skończy campfire. Coś czuję, że tego nie przeżyjemy. Okej, ognisko nam dosłownie wysiadło, więc teraz... Really, I'm... Chodź tu do mnie, chodź tu. Chodź tu, mój mały żel. Nie, dobra, chodźmy do naszej poprzedniej kryjówki, bo ja się boję tam iść. Dobra, ja stoję o tutaj. Nikt mnie nie zaatakuje. Nikt nie powinien zaatakować.
Ja się boję.
Ja też.
I jest noc!
Dobra, nie ruszaj się. Okej, skifuj. Jeleń może... Nie ruszaj się, bo jeleń ma czerwone oczy. Okej, ludzie, jest dzień dziewięćdziesiąt dwa. Nie mamy pojęcia, czy przeżyjemy. Koniec gulaszu.
Mm.
Koniec ogniska. Jeleń jest dzisiaj głodny. Przyjdzie do nas do bazy. Czy przeżyjemy? Damy wam znać. Ludzie, tyle nam zabrakło, ale przeżyjemy, nie bójcie się.
Omega!
Ludzie, liczcie z nami, bo zaraz przeżyjemy dziewięćdziesiąt dziewięć nocy z głodem. Okej, dajemy radę. dziesięć sekund!
And then the fire runs.
Damy radę! sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden, go! Wychodzę.
Tak, udało się! Udało
trzydzieści trzy diamentów.
się! Ja mam sto jeden. Widzowie, udało się przeżyć sto dwa dni.
Dwa dni. Wychodzimy, kultyści nas muszą pokonać.
O, jakaś scena jest. Jeleń w studni.
Ja wychodzę.
Dobra, zeskipujemy tą scenkę. Ja idę jeszcze po jedzenie, bo może jeszcze trochę przeżyjemy. Hmm, nie, nie chce mi się.
Chodź, wychodzę mi.
Misiaczki!
Nawet muszę po wszystkich iść.
Diabetes! Oh my god! Umieram! Woohoo!
Ja prawie umarłam z głodu.
Zabijajcie ją!
Jej!
Udało nam się przeżyć dziewięćdziesiąt dziewięć nocy, więc kupuję klasę Aliena.
<laughs> Nie wiem, bo mam trzydzieści trzy diamentów.
A ty co, jaką klasę kupisz?
Chyba nic.
Oh my god, kupię klasę Aliena, o której zawsze marzyłam. A następnym razem kupię klasę Cyborga. Okej. Nie, jestem taka szczęśliwa, że mogę kupić wreszcie klasę Aliena. Napiszcie w komentarzach, czy wy przeżyliście sto dni, bo mi się to chyba nigdy nie zdarzyło.
<laughs> Zdarzyło w imprezie.
Teraz na naszym profilu Jesteśmy prosami w tej grze. Przeżyliśmy...
Widzisz, on też przeżył z klasą Ilianą tyle.
Mhm. Jesteśmy prosami, przeżyliśmy, przeżyliśmy dziewięćdziesiąt dziewięć nocy tylko z dwoma osobami, później bez ogniska i z dwoma gulaszami, więc...
Warto mieć Iliana.
Okej, okay, odbiorę jeszcze nagrodę. Łupacz! Łupak Gangnam Style.
Ja też chcę coś odebrać.
Okej, mam teraz sto trzynaście kryształków. A ty ile? Masz czterdzieści pięć. Możesz kupić klasę z młotkiem, jak chcesz. Ale myślę, że nie. Okej.
czterdzieści pięć!
O, jeszcze wykonam zadanie, więc mogę dobrać mój kryształek. Uhu, pięć diamentów.
Szkoda, że nie ma klasy wampirem.
Patrz, widzisz, zdobyłam tą jedną odznakę. Yy, kup coś u handlarza i zafarbuj. Dobra, kupuję. Ej, czemu jej nie ma? Nie ma jej nowej sprzedaży, ja nie mogę! <laughs> Dobra, spróbujemy zjoinować różne serwery. I zobaczymy, czy da się kupić.
Nie ma sprzedaży! Uuu.
Ile masz klas tak w ogóle? Raz, dwa, trzy, cztery. Masz trzy.
Nie. Pięć.
Nie, patrz. Raz, dwa, trzy, cztery.
Trzy, cztery. A.
Ja mam trzy klasy.
<laughs>
Dobra, ja wejdę też na inny serwer, ja wyjdę z tego gry.
Dobra. K, A, I.
Wejdę na,
Kaj, kaj, <laughs> kaj.
wejdę na serwer, tam gdzie jesteśmy same. I sprawdzimy.
Czy uważasz na jakiegoś serwera du, Dupalieto?
I sprawdzę, czy mam klasę Iliena. Ogólnie będzie więcej filmików z ninety-nine Nights. Sprawdźmy, czy możemy ją dzisiaj kupić, a jak nie...
Tutaj chyba nie dzisiaj.
Tak, nie da się kupić dzisiaj, ale kupimy ją jutro.
Ja też chcę.
Nie wiem, kiedy to się resetuje ogólnie. Au. Więc te klasy nie da się teraz kupić. Ale zobaczymy. Okej, dziękuję.
Nie, nie.
Co chciałaś kupić? Co za klasa?
To.
A co za klasa? O, to są dwa. Ja jakbym była tobą, to bym kupiła tą klasę.
Nie, bo już mam dwa bandaże.
A, to to, bo ona ma lepsze rzeczy skrzynek.
Nie umiem.
Wiem. Okej, widzowie, więc to było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie tego filmiku i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!
Pa.